Siemanko, witam serdecznie w relacji z TechPeaks, relacji po dość długiej przerwie, kilkutygodniowej. Teraz mam nadzieję, że w ciągu ostatniego miesiąca projektu uda mi się znaleźć czas, aby regularnie wrzucać krótkie, dwu-, trzyminutowe filmiki. W tym filmiku opowiem Wam o tym, co wydarzyło się podczas Waszej nieobecności, podczas przerwy w nagraniach. Mianowicie wydarzyła się jedna bardzo ważna, fundamentalna rzecz. Mianowicie skończył się czas Explorerów. Pod koniec maja był deadline. Każdy Explorer musiał określić się, jaki projekt robi. Czy dołącza już do, do istniejącego projektu, czy może tworzy jakiś własny. I oczywiście część osób dołączyła już do, do już istniejących. Część stworzyła własny, a jedna osoba, która ma swój pomysł, ale nie udało jej się znaleźć co-founderów do tego pomysłu, została tutaj na specjalnych prawach i przywilejach. Jest osoba, która zajmuje się biznesem, więc jeżeli jakiś startup ma zapotrzebowanie na tego typu usługi, to ta osoba jest do dyspozycji i może w tej dziedzinie pomóc. Jeśli chodzi o istniejące projekty, to też są pewne zmiany. Część z nich jakby rozszerzyła swoje, swoje spektrum działalności, weszła w nowe obszary, część zdobyła pierwszych klientów, pierwsze fakturki poszły, pierwszy hajs się zaczął zgadzać. Inne z projektów stwierdziły, to co robimy nie do końca się sprawdza, więc pivocik. Mam też przypadek projektu, który się rozpadł. Co-founderzy stwierdzili, to co robimy się nie sprawdza. Osoby się rozeszły do innych projektów i teraz pracują nad innymi rzeczami. O tym, co się wydarzyło w moim projekcie, opowiem już w następnym filmiku, ponieważ time is running out. Do usłyszenia jutro o tej samej porze, w tym samym miejscu i o tym samym czasie. Arrivederci.